Robert Magielnicki, Mirosław Bobrowski, Jan Steć, czyli trzy pokolenia, trzy poziomy wiedzy i znajomości kobiecej psychiki.
A tak w ogóle to co jest gorsze? Dziadowanie czy żerowanie na kimś?
Nic nie jest dobre, ale ludzie są jacy są.
W takim razie będziemy mogli się o tym przekonać w skeczu Morze.
Polskie morze, cholera jasna, polskie morze masz. Złodzieje zdzierają za wszystko tyle forsy. 20 złotych za taki kawałek rybki. Taki kawałek rybki za 20 złotych.
Wiktor, nie dziaduj. Oni przez wakacje muszą zarobić na cały rok.
Tak, ale ja nie haruję cały rok po to, żeby wszystko przepieprzyć w wakacje. Żeby jeszcze pogoda była. A to środek lata, lipiec, 2 tygodnie leje i leje. A wiatr łeb urywa.
Nie bój się, tobie nic nie urwie. Jak to mówią, źle skrojony, ale mocno zszyty.
A! I jeszcze ta twoja głupia siostrzyczka. Na cholerę ty ją w ogóle tutaj zabrałaś ze sobą, co? Wiesz, ile ona mnie kosztuje i nerwów, i pieniędzy przede wszystkim?
Wiktor, no 1000 razy ci tłumaczyłam. Wiolka w pracy nie zarabia za dużo raz. Drugie, szuka męża. Trzecie, trzeba jej pomóc.
A w pracy nie może sobie kogoś znaleźć?
Jak? Jak ona pracuje na dźwigu 30 metrów nad ziemią. Jak ona jakiegoś chłopaka poderwie?
Hakiem!
Buongiorno!
Buongiorno, buongiorno. Dobry humor. Poderwałaś jakiegoś chłopaka?
A rzucił mi się taki jeden w oko, co go w rybudzie sprzedaje.
No i co, zagadałaś?
Nie zdążyłam, bo wiatr ten całą budę wyrwał i rzucił do morza. Jakbym miała dźwig, to bym go poderwała. Hakiem. Hakiem! No to co, jemy coś?
Mhm.
Co? Przed chwilą jedliśmy. Masz za dużo pieniędzy?
Ja? Ja w ogóle nie mam pieniędzy. Ty płacisz. No to co, może rybkę?
Mhm, bardzo chętnie.
Znowu rybę?
Jesteśmy nad morzem, to jemy rybę. A co mamy jeść? Świstaki?
Dobry, dzień dobry. Witam w naszej wspaniałej smażalni.
O, idzie złodziej. Ludzka hiena w białym kołnierzyku.
Co podać, co zamawiamy? Rybka polecam, świeżutka, jeszcze przed chwilą pływała w morzu.
Chyba brzuchem do góry. Jaka jest najtańsza ryba, złodzieju?
O, zaczęło się dziadowanie.
Wiktor, błagam cię, ja cię błagam, nie dziaduj.
Nie dziaduję. Pytam się złodzieja, jaka jest najtańsza ryba.
Panga.
Dobrze, to poproszę pangę, tylko taką maleńką.
Proszę pani, a jaka jest taka cenowo druga od końca?
A fląderka polecam.
Wiktor, nie dziaduj, weź flądrę.
Ej, Wiktor, a może...
Dobrze. To poproszę flądrę, tylko taką jeszcze mniejszą niż tamta panga.
Hej, no Wiktor, a może w ogóle nie dziaduj, weź halibuta?
Drogi jest ten halibut?
No, droższy jest tylko rekin.
To jednak poproszę flądrę.
To ja poproszę halibuta.
Co?
Halibuta!
Dobrze. Halibuta. Tylko jeszcze mniejszego niż tamta flądra i tamta panga. Najlepiej samą płetwę.
Wiktor, ale ja się nie najem.
Trudno.
To ja poproszę rekina.
Zwariowałaś?
O, koleżanko, duży ma być ten rekin.
Jaki rekin? Nie, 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 jeszcze chwilę.
Ej, jak stodoła!
Dobrze? To ja jeszcze poproszę rybę piłę, żeby urżnąć łeb tej debilce.
Do tego pieczywo, frytki.
Pieczywo.
Wiktor, nie dziaduj.
Dobrze, poproszę frytki raz.
Dwa razy.
I ja też poproszę frytki. Podwójnie.
Nie zjesz tyle.
To mewy zeżrą.
Coś do picia będzie?
Człowieku, idź już stąd, idź już stąd, dobra? Idź.
Wiktor, przestań. Napchasz się, musisz czymś przepić. Wariat.
Dobrze, poproszę piwo.
Tańsze, droższe?
Wiktor.
Nie dziaduj.
Butelkę wódki. Tylko takiej najtańszej.
A ja poproszę wino.
Włoskie białe, francuskie czerwone?
Przecież ta głupia baba się nie zna na winie. To co się pani pyta?
Poproszę polskie, biało-czerwone.
A dla pani?
A ja poproszę szampan.
Co ja ci zrobiłem? Co ja ci zrobiłem?
I whisky jakieś drogie.
Przecież ty nie lubisz whisky.
To sobie szyby przeczyszczę w samochodzie.
To wszystko będzie, tak? Uuu, to widzę, że ktoś sobie za to wszystko pięknie beknie.
Wiktor beknie i oduczy się dziadowania raz na zawsze.
Dosyć tego!
No. Za rok nie ma tej zimnej bałtyckiej sadzawki, drogich ryb i tych złodziei. Za rok są wakacje w Egipcie.
O kurde, no, ale super!
Kochanie, ale wspaniały pomysł. Ale tam to dopiero musi być drogo.
Tam to ty się zadziadujesz na śmierć.
Nie zadziaduję się na śmierć, bo mam dosyć waszego wiecznie nienażartego i kłótliwego towarzystwa. I do Egiptu pojadę sam.
No to już jest dziadowanie do potęgi. Słuchaj, no, słuchaj, no ale no co my zrobimy?
Nie wiem. Albo wiem.
No.
Pójdę dzisiaj do niego w nocy. Absolutnie nagusieńko. Stanę przed nim i powiem. Ty, Wiktor, jak ty mnie nie zabierzesz na te wakacje do Egiptu, to możesz zapomnieć o tych sprawach. A ty?
A ja? Ja to samo.
Co?